Za górami, za lasami, teletubisie bawią się z nami.
Jeden, dwa,
Jeden, dwa,
trzy, cztery.
Trzy.
Teletubbies.
Pora na Teletubisie. Pora na Teletubisie.
Tinky Winky, Dipsy, La La, Po, Teletubbies, Teletubbies, mówią wam hejo, hejo.
Tinky Winky, Dipsy, Tulimy.
Gdzie się podziały teletubisie?
Bańka, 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 bańka. O, niegrzeczny Nono. O, o.
O, Tinky Winky. Dipsy.
Lala!
O, o, Tinky Winky. O. Hejo! Hejo! Hejo!
Cześć! Bawimy się w parku w aportowanie z naszym psem.
Chłopcy, pobawimy się z Elektrą w aportowanie?
Tak!
Dobrze, rzucamy wysoko. Gotowi? Raz, dwa, trzy. Brawo! Grzeczna dziewczynka.
Nasz pies uwielbia łapać piłki.
Do góry. O tak.
Złapała!
To było świetne! W ten sposób. O tak. Tak! Grzeczna dziewczynka.
Łapie naprawdę świetnie. My też uczymy się łapać.
Złóż ręce w ten sposób.
Pomaga nam w tym mamusia.
Musisz wyciągnąć ręce.
Kiedy ją trzymamy, robimy tak.
O, brawo! Świetny chwyt! Chcesz spróbować? Tak, prawie!
Nie udało się. Chodź i próbuj złapać. Prawie.
O!
Mam ją! Uwielbiam łapać.
Idziemy umyć ręce?
Pa, pa! Pa, pa!
Pa, pa. O, jeszcze, jeszcze.
Jeszcze,
Jeszcze, jeszcze. Jeszcze. Hejo! Hejo, hejo!
My też uczymy się łapać.
Hejo!
Chodź i próbuj złapać. Prawie.
O!
Mam ją! Uwielbiam łapać. Pa, pa! Pa, pa!
Hejo! O!
Pewnego dnia w krainie Teletubisiów Lala bawiła się piłką.
O! Lala bawi się piłką! O!
Lala wyrzuciła piłkę wysoko w powietrze.
O! Lala rzuci piłkę! Raz, dwa, trzy, do góry! O!
Lala próbowała złapać piłkę.
O! Lala złapie piłkę! O! O! Złapie! Wow! Gdzie piłka? O! Hurra!
Lala złapała piłkę.
Lala złapała piłkę! Lala złapała piłkę!
Hejo, Lala!
Hejo, Po!
Hejo, Lala!
Lala rzuciła piłkę do Po.
O!
O? O?
Lala rzuci piłkę do Po!
Lala rzuci piłkę do Po!
Lala rzuci piłkę!
Lala rzuci piłkę!
Raz, dwa, trzy, do góry!
O!
Po próbowała złapać piłkę.
O! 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 O!
Złapie! Złapie! O!
O! O! O! O!
O!
O!
O! Oj, Po!
Łapią go! Łapią!
O, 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 o.
Łapią go! Łapią! O, gdzie piłka?
O! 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 O!
Łapią go!
Juhu! Juhu!
Po złapała piłkę.
Pozłapała!
Tulimy Po!
Tulimy, tulimy! Tulimy!
Lala i Po uwielbiają łapać.
Lala i Po uwielbiają łapać.
Lala i Po bardzo się kochają.
O!
Tulimy!
Tulimy! Tulimy! Tulimy!
O, kochana Po!
Piękna piłka.
Teletubisie mówią papa. Teletubisie mówią papa.
Nie!
Papa, Tinky Winky.
Pa, pa.
Papa, Dipsy.
Pa, pa.
Papa, Lala.
Pa, pa!
Papa, Po.
Papa! A kuku!
A kuku.
Nie.
Nie.
Papa, Teletubisie.
Pa, pa!
Słonka zachód tuż, tuż, Teletubisi żegnają się już.
Pa, pa.
Pa, pa! Pa, pa! Pa, pa!
Czas na przygodę.